Hej, hej! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj lecimy z próbą przejścia alternatywnych rund balonów w przypadku naszej tutaj tamy, więc to będzie naprawdę bardzo ciężkie wyzwanie, ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Oczywiście pozdrawiam moich kochanych wszystkich wspierających, dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię, naprawdę wielkie, wielkie dzięki dla was. No to co, zostawcie łapeczki, lecimy z koksem, weźmiemy naszą panią, panią admirał, chociaż nie jestem pewny, czy akurat ją bym chciał mieć, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I tak o, jako że to są, to jest mapa, no, gdzie naprawdę nie mamy gdzie stawiać jednostek, ja postawię tutaj um, kładkę. Postawię kładkę jedną. No wiem, że może nie powinno się jej postawić, ale wiecie, alternatywne, alternatywne rundy są bardzo ciężkie. W przypadku oczywiście Chimsów tego już nie będę robił, no bo nie będzie jak, ale teraz jeszcze to mogę zrobić i to zrobię po prostu, żeby było mi leciutko przynajmniej łatwiej to przejść, bo jednak bardzo chciałem to pokonać, prawda? Bardzo chciałem to pokonać, żeby pójść po prostu dalej i faktycznie pokazać wam kolejne rundy. Tutaj widzicie, tak właśnie to można rozpocząć, czyli stawiając taką jednostkę, następnie później dajecie oczywiście podążanie, to jest bardzo ważne, bo bez tego sobie nie poradzicie. Następnie dacie oczywiście tutaj e, bicie czterech baloników, nie, trze-, nie dwóch, jak macie teraz, teraz, teraz bijecie dwa balony, z tym bijecie cztery. To jest bardzo ważne. A następnie oczywiście alchemik, to jest taki standardowy początek w przypadku alternatywnych rund balonów, jeżeli się pytacie, jak grać w alternatywne rundy, właśnie w ten sposób. Tak jest prawie zawsze początek. No chyba że gracie na mapkach Extreme, tak jak ja w tym momencie, chociaż i tak jak tą taktyką dalej gram. Bo uważam ją za dobrą, uważam tą taktykę naprawdę za dobrą, więc skoro jest dobra, to po co z niej rezygnować? Dobrze, nasza pani admirał będzie tutaj dosyć ciekawa, nie wiem dokładnie, czy to jest dobry wybór, że ją wziąłem akurat do naszego tutaj zestawu. Oj, zdążę zbudować siebie w ogóle? Czy przejdzie mi pierwszy? Oj, może chyba lead mi przejść, takie mam wrażenie, nie jest, dobra. I na strongi, dobra, czyli jednak chyba ściągnę go, dobra, w porządku. Tylko się wydygałem, powiem wam szczerze. Runda dziesiąta to jest pierwszy lead, właśnie ten. Dobra, ale i tak czy siak mi zada damage. I to nawet spory bym powiedział damage. Eee, dobra, więc tutaj no niestety to będzie słabe na razie. To będzie na razie bardzo, bardzo słabe wyjście z tej, z tej sytuacji. Mm, tego no nie, zbuduję od razu już te. Zbuduję dwie sztuki, żeby jakby te dwie strony już tutaj zabezpieczyć, prawda? Bo tu jak będzie, będę miał zabezpieczony przynajmniej ten początek sam. Je prawdopodobnie zmienię później oczywiście pod reaktory, chociaż nie wiem, czy akurat tego, czy gdzieś tutaj bliżej postawię pod reaktor jakiś jeszcze jeden. Tego jeszcze nie wiem, ale na pewno wiem, że potrzebuję zbudować szybciutko ten upgrade, żeby on, nasz ninja, mógł bić kamopancerz. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby kamopancerz był tu zapewniony do bicia już. Okej, teraz dwa shurikeny. Bardzo ważna rzecz, którą oczywiście musicie też zbudować, no bo inaczej jak sobie tutaj radzić bez tego.
Bo tutaj pamiętajcie, że ciągle kamo bije tylko i wyłącznie ninja, a tych kamo leci coraz to więcej, więc naprawdę musicie się tutaj na nie szykować. Dobra, to będzie dobre chyba jednak. Zbudujemy to pierw, bo to nam dużo pomoże, wbrew pozorom to jest bardzo tani upgrade, a nawet bardzo dobry, nawet bardzo dobry, więc warto go sobie strzelić. Teraz podwójne shurikeny, żeby widzicie sami, jak to sobie fajnie radzi. Naprawdę bardzo ładnie, ładnie to sobie radzi. Dobra, mamy nasze podwójne shurikeny i teraz spokojnie już, bez żadnego stresu, idziemy w panią admirał. To se powinno, to, to, to se powinno już, już tutaj bardzo dobrze radzić. Z tego, że nie wiem jeszcze, co tutaj postawimy obok, bo oczywiście Ninja Małpka będzie boostowana jako ta pierwsza jednostka, ale kto, kto inny będzie jeszcze boostowany, to, to zobaczymy jeszcze później w praktyce. Oczywiście pani admirał na strongi, to jest bardzo ważne, jak ją tylko postawicie, od razu ją zmieniajcie na strongi, to jest wręcz konieczna rzecz do zmiany od razu na samym początku gry. I od razu dwa suby zmieniamy oczywiście również, żeby biły całą mapę, żeby widziały całą mapkę. Bo jak mówiłem, może one pójdą, może od razu też zmienię je pod reaktory. Faktycznie, dobra, okej. Oba pójdą pod reaktor, oba pójdą pod reaktor. Oczywiście pani admirał też będzie widziała kamo, więc wtedy fajnie, bo i tutaj, i tu będzie widzenie kamo. Chociaż jak mówiłem, tak czy jak później to będziemy modyfikować. Jak mówiłem, tak samo wam polecam, jak najbardziej wam bardzo, bardzo polecam, żebyście od razu szli w drugi upgrade. Jeśli planujecie zbudowanie drugiego upgrade'u, to pierw go zróbcie, a nie budujcie w dwóch jednostkach tutaj mm, widzenia, znaczy bicia dwoma działkami. Pierw zróbcie widzenie dwoma działkami i rozpryski, dopiero później róbcie kolejne bicie dwoma działkami. Tak ja oczywiście polecam, jak wy zrobicie, to zależy to od was, ale naprawdę to, co ja wam mówię, to jest naprawdę opłacalne, więc to warto, warto jak, jak najbardziej zrobić. Czy ta, ta, ta taktyka poradzi sobie na Chimpsach? Pewnie nie, głównie z tego powodu, że mi bardzo dużo poprzychodziło. Tam będzie trzeba tutaj mocno pokombinować, nawet na Impoppable ona sobie może nie poradzić, chociaż pamiętajcie, że tam lecią, lecą, da, lecią, e, lecą balony troszeczkę wolniej, znaczy lecą po prostu słabsze baloniki w danej rundzie, więc oczywiście no nie patrzcie się jeden do jednego z tym, co ja tutaj mam, a z tym, co wy będziecie mieli widoczne. Wiem jedno, że pierwszy Moab leci od góry, więc pierwszy reaktor będzie na dole zbudowany, głównie po to właśnie, żeby pomagać sobie w przypadku tamtych raszy mocniejszych. I nawet go zbuduję jeszcze, tylko tam potrzebuję ile dokładnie? Potrzebuję trzy dwieście. Jak będę miał trzy dwieście, go zbuduję, chociaż on mi nie pomoże. Nie, czekajcie, nie, nie, nie. Pierw Bloonjitsu, później reaktor, bo nie wiem, czy na to nazbieram, a Bloonjitsu na pewno potrzebuję, chyba nawet to potrzebuję mieć. Czy tak naprawdę mam panią admirał, ona mi sporo pomoże w przypadku Moaba pierwszego. A uwierzcie mi, że Moab pierwszy będzie naprawdę ciężki. Okej, strzelmy sobie jeszcze to. Moab pierwszy jest ciężki, z tego powodu głównie, że on jest opancerzony. On nie ma standard, standardowego życia. On ma tu życie jeszcze zwiększone i to jest strasznie mocne. Dodatkowo lecą wszystkie rundy o wiele cięższe po kolei, to jeszcze i on jest o wiele, wiele cięższy. Więc to jest problematyczne tutaj. No i dobra, teraz czekamy, bo jak mówiłem, chciałbym tutaj zbudować reaktor, ale na razie go nie buduję. Z tego powodu głównie, żeby jednak tutaj poradzić sobie, chociaż Strzelmy reaktor.
Target sighted. Commence fire.
Okej.
Battle stations.
Serio? Psz... Aj, dobra, ja sobie to wykupię w takim razie. Chociaż, aj. Jak to się stało? Mogłem go jednak chyba nie ukrywać. Czekajcie, spróbuję bez ukrywania jego. Dam go na first. Czyli wiecie, de facto nie korzystam z tych pieniążków, co uzyskałem.
Commence fire.
Po prostu chcę zobaczyć, jak to sobie by, by poradziło. Zdecydowanie. Mogłem go nie ukryć. Czyli tip dla was, nie ukrywajcie go. Ja wiem, ja już to zmarnowałem de facto, więc żałuję tego bardzo, bardzo tego żałuję, no ale już niestety na to w tym momencie nie poradzę. Szkoda, wielka szkoda, że musiałem się wykupić. No ale mam nadzieję, że wy już tego błędu nie popełnicie, bo, wi-, bo widzieliście sami, że to nie było całkowicie potrzebne. Reaktor tutaj nie był potrzebny, wystarczyło zwykłe bicie.
Add another strike. Target sighted.
No dobra, w takim razie dalej, dalej się budujemy. Jak widzicie, tutaj upgrade'uję teraz tego właśnie pod dolną ścieżkę i, śr-, i środkową.
I have not yet begun to fire.
Bo naprawdę to jest mega mocne, to jest takie szybkie, to tak szybko nawala, że to jest po prostu jakaś paranoja. Dobra, postawię teraz następnego w tym miejscu, niestety... Okej, jest super. Nie będzie w zasięgu alchemika. Nie chciałem, żeby on był w zasięgu alchemika, dlatego też go specjalnie przesuwałem maksymalnie w bok, żeby tego zasięgu on nie miał. Idealnie, widzicie? Już widzi od początku mapy, więc dosłownie jest tak, jak chciałem. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie.
Target destroyed.
I czemu buduję te akurat saby, a nie te, co widzą całą mapę? One są o tyle dobre, że one są bardzo mocarne w przypadku Moabów. I tutaj właśnie głównie dlatego je zbudowałem. Mają te rakiety, te rakiety są strasznie mocne, mają atak A O E przy okazji. Pamiętajcie, że w tym miejscu będzie spotkanie masy balonów, masy Moabów później, bo wszystko się tutaj będzie jakby skupiało w tym miejscu. Oczywiście to nie zmienia faktu, że będę budował dalej te, co widzą całą mapę. No ale i tak czy siak zbudowanie tutaj dwóch tych z rakietami jest według mnie bardzo opłacalne.
Increase power.
W ogóle na tej mapie, na Chimpsach, albo nawet na, żeby rozwalić bada, będzie konieczne chyba konieczne zbudowanie rakiety. Tak mi się wydaje, że chyba to będzie konieczne wręcz. Nie, że można to zbudować, tylko że chyba będzie trzeba to zbudować. Takie mam wrażenie, że tak to się może skończyć.
I have not yet begun to fly.
No ale zobaczymy, ale zobaczymy. Dobra, żeby dać ten minimalny większy zasięg, postawię tutaj saba. Ja tak naprawdę nie powinno się tutaj go stawiać, tak mi się wydaje. Ale ja go tutaj postawię, dam mu oczywiście tutaj wszelkie boosty, jakie on potrzebuje. No ale postawiłem go bardziej temu, żeby jakby ten fragmencik też widzieć mapki. Bardziej z tego powodu go postawiłem. Jako że gram na alternatywnych rundach, to spokojnie mogę zbudować piąty tier, bo on jakby y, daje nam bonusy na całą mapę i to jest dobre. W przypadku gry na czymś, jak musiałem oczywiście wszystko skupiać w jednym punkcie, żeby każdy zyskał ten bonus, a tutaj tego nie muszę zrobić. To jest dobre. Ty będziesz zmieniony w takim razie na piąty tier, czyli dwadzieścia siedem tysięcy potrzebujemy. Od tego momentu zaczynam zbieranie, bo wydaje mi się, że ta taktyka, co mamy aktualnie, ten build, co mamy aktualnie, spokojnie sobie tutaj powinien poradzić, chociaż i tak się, jak widzicie, jest dosyć ciężko. Jest naprawdę dosyć ciężko, ale i tak czy siak powinno być w porządku. dwadzieścia siedem tysięcy do rundy sześćdziesiątej trzeciej jest nie do zdobycia chyba. Więc jeśli by to sobie nie radził rundą sześćdziesiątą trzecią, czyli tam, gdzie poleci bardzo duży grupowy rush, to wtedy oczywiście coś zmodyfikuję. A jak będę sobie radził, to oczywiście zbuduję dopiero już tutaj naszego Sub-Commandera. To będzie nasz najbliższy upgrade. Ale mówię, zobac-, zobaczymy jak to wyjdzie, bo na razie idzie nam dobrze, nawet bym powiedział, że bardzo dobrze, bo dochodzą tylko i wyłącznie tak do jednej trzeciej, jednej czwartej mapy. Ale co będzie później, to zobaczymy. Oczywiście też odblokujemy pewnie tą część, żeby wykorzystać ten fragmencik tutaj, bo ja nie będę tutaj stawiał ani farm, ani nic. Nie chcę po prostu iść w farmy, jakoś nie chcę, żeby one mnie rozpraszały w tym momencie. Idę właśnie w tym kierunku. No i oczywiście tutaj pamiętajcie, że ten, ta minka jest straszna. Ona jest po prostu straszna. Ok, widzicie, to właśnie jest ból związany z tą mapą, że tutaj jest wielkie skupisko później i jest tym naprawdę ciężko. Ok, nie zdołam nazbierać tylu pieniążków, ile potrzebuję, to już wiem. Teraz pytanie, czy muszę coś zmieniać w mojej taktyce. Nie jestem pewny, dlatego spróbuję z tym, co mam aktualnie. Jeśli będę sobie nie radził, to wyjdę z gry, dlatego też będę grał tutaj na spowolnieniu le-, leciutkim, ale liczę na to, że oczywiście dam sobie z tym radę. Mam tego wielką nadzieję oczywiście. Ale uwaga, teraz już tak spowalniamy grę i obczajmy to. Dobra, to poszło w porządku, ale pamiętajcie, to była runda najłatwiejsza. Są trzy fale. Pierwsza i druga jest taka sama, trzecia jest mocniejsza. Więc to miejcie na uwadze. Leci druga fala. Spoko. I na trzecią falę użyjemy skilla. Albo nie będzie trzeba, zaraz zobaczymy. Ale trzecia fala jest silniejsza. W ogóle nawet jeszcze lecą Moaby. Alternatywne rundy. Wszystko zmienią. Wszystko zmienią. Tutaj użyjemy skilla. Dobra, poszło w porządku. Poszło bardzo fajnie, bym powiedział wręcz. Super, o to właśnie chodziło. O to chodziło, żeby tak właśnie to, to, żeby tak właśnie to nam szło.
Destroyed.
Te miny, lepiej, lepiej mogłoby się je używać, prawda? Lepiej by się mogło je użyć, ale niestety jak zbliża się Moab, to one od razu lecą, a nie tylko lecą wtedy, kiedy faktycznie jest to potrzebne. One lecą non-topper, jak tylko coś się pokazuje.
No ale okej, ale okej. Damy sobie radę. Teraz tak o, my, właśnie dlatego myślę, że nie wiem, czy on jest za blisko, bo teraz tutaj bym ustawił kolejnego suba, kolejnego suba z reaktorem i one gdzie będą się tutaj jakby pokrywały. I chyba to nie zadaje dodatkowego damage, takie mam wrażenie. Bo z tego co pamiętam, damage jest zadawany tylko raz, jeśli jest w tym zasięgu. Nieważne, czy tutaj jest dwadzieścia reaktorów, czy trzydzieści reaktorów, i tak damage jest jeden. Więc to chyba i tak się nie zmieni. Teraz jest fajne to, że oni chyba zyskali większy damage? Chyba tak. Suby chyba też zyskują, znaczy reaktor zyskuje większy damage, nie tylko na piątym tierze, tylko nawet na tym tierze. Już ma lekko większy damage i oczywiście wszyscy inni też mają większy damage, więc to jest tak naprawdę super. Tym bardziej oni mają w ogóle zwiększony damage, jest od rakiet. To jest super, to jest w ogóle mega dobra rzecz. Dlatego też zbuduję ich więcej. Głównie dla tych rakiet właśnie. Bo te rakiety teraz zostały naprawdę już wzmocnione bardzo, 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 bardzo. Właśnie z tego powodu, że mamy zbudowany nasz piąty tier y, Subcommandera. Subcommander tutaj został całkowicie przebudowany i jest teraz po prostu przekozacki. Przekozacki. Po prostu teraz wszystko będzie tutaj pięknie, ładnie niszczył. No dobra, rozkładajmy ładunki i lecimy dalej, jak mówiłem. Celem naszym jest runda setna, ale czy to się nam uda, to, to zobaczycie. W ogóle, przez to, że teraz polepszyli te suby, nagram jeszcze raz filmik. Znaczy będę oczywiście jeszcze raz przechodził chimpsy na tym półwyspie, na mapkach Advance, Advance chyba tam były mapki. Pytanie tylko, czy to nagrywać. Napiszcie mi, czy byście chcieli, żebym to nagrał, bo de facto to już będzie trzeci odcinek z tej mapy. Z tym, że po prostu teraz jest szansa, że to przejdę. No właśnie w dodatku nie wiem, czy po prostu to nagrywać, czy też uznajemy, że taktyka subowa jest dobra i tego po prostu nie będę jakby kręcił na nowo. No nie wiem, tutaj napiszcie, co wy sądzicie na owy temat, czy chcielibyście to zobaczyć jeszcze raz, czy też sobie to po prostu podarować. Nie wiem, wszystko zależy od was, jak wy chcecie, tak ja zrobię. Okej. Budujemy na... Oj, nie to, nie to, nie to, save. Miałeś zbudować ścieżkę środkową jednak. I tą, okej, w porządku. Od góry leci Moab z tego co... Znaczy leci Bad. Tak, od góry leci Bazik. Temu buduje większą obronę na górnej ścieżce, żeby jednak ona rozwaliła te, te baloniki mocniejsze, czyli rundy parzyste. Czyli w przypadku sześćdziesiątej, dziewięćdziesiątej, osiemdziesiątej rundy, dziewięćdziesiątej, dziewięćdziesiątej czwartej, dziewięćdziesiątej ósmej, to wszystko będzie leciało od góry. To dziewięćdziesiąta piąta będzie od dołu, no to będzie troszeczkę gorzej. No zobaczymy, jak to będzie w, w, w praktyce później. Oczywiście podaję te rundy najtrudniejsze, no i oczywiście runda setna też by leciała od góry, jako ten mocniejszy przeciwnik oczywiście. Czyli Bad poleci od góry, chociaż wtedy chyba na alternatywnych są chyba dwa bady. Chyba tak jest, zwykły i opancerzony. No więc będzie ciekawie, więc będzie na pewno ciekawiej.
Mam nadzieję, że pani admirał zdobędzie poziom dwudziesty, bo wtedy jej minki są o wiele, wiele mocniejsze. I to może dużo oczywiście zmienić w naszej tutaj taktyce. I tego, no mam nadzieję, że to się uda. Okej, postawię go pod środkową ścieżkę, pod speeda oczywiście, żeby jakby nam stunował, on tutaj oczywiście free play, stunował nam tutaj nasze moaby, bo to będzie dobre. Tu będzie nam stunował moabki i wtedy wszystko będzie nam się w miarę fajnie oczywiście układało. Budujemy więcej subów, subów jak najwięcej chcemy mieć, więc to oczywiście jak najbardziej musimy wykonać, więc dolna ścieżka aż do czwartego tieru nawet. Ja mówiłem, że to był faktycznie ten największy damage, a jak już przetestowałem, to czwarty tier jest strasznie mocny. Nie wiem, czemu ja przedtem go tak olewałem. Budowałem maksymalnie trzeci tier. Czwartego w ogóle nie robiłem nigdy. Teraz już wiem, czwarty tier trzeba zbudować. Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. I to musimy jakby nadrabiać zawsze, żeby ten czwarty tier był tutaj ra ra razem z nami. Ok, odblokujmy teraz stronę lewą, bo tutaj już się nie, nie, już się nie mieścimy. Czyli tak, o, oba otwieramy i klikamy od górnego. Jeden, drugi. Tu mają być dwa otwarte. Czekajcie, jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i od górnego raz. Aj! Czekajcie, po prostu za bardzo się tutaj spo, spowalniam z tym. Jeszcze raz, czekajcie, czekajcie. Save, dasz radę, dasz radę. Otwierasz. Otwierasz. Źle, źle zrobiłeś. Masz otworzyć pierw oba.
Prepare the mine. I have not yet begun to fight.
To chyba przez ten speed, jaki jest w grze ustawiony, prawda? Klik, klik. Dokładnie. To, co zagrałem na speedzie, to to ukrywa też mi się z tym speedem i to jest straszne. To wysadzamy. Wysadzamy tą stronę. Jak widzicie, te dwa, te dwie wysepki, te dwie górki są takie, że możecie tam coś postawić. To jest dobre, o tym pamiętajcie. Tutaj oczywiście i budujemy, no standardowo, tych panów. Tych panów budujemy. A... Aj, czemu nie spowolniłeś tego save? Wykupić się znowu? To miało być takie łatwe, to miało być takie łatwe, takie łatwe to miało być, a tutaj okazuje się, że to nie, czekajcie, to jednak będzie problem. Tu jednak będzie naprawdę problem. Nie wiem, czemu, ale sądziłem, że to będzie naprawdę banalne, po prostu banalne to będzie. Dobra, wykupmy się. Ja wiem, zmarnuję mnóstwo hajsu, naprawdę dużo hajsu ja zmarnowałem na to. No i zobaczymy. Ale też mam bardzo dużo pieniążków teraz przy sobie, prawda? Mam bardzo dużo pieniążków i też widzicie sami, że no tego nie, wy-, nie wykorzystuję w ogóle, prawda? Po co? Nie miałem tego budować. Zdecydowanie to nie chodziło o to.
I have not yet begun to
No dobra, próbujmy. Strzeliłem trójkę? Nie, nie strzeliłem trójki, prawda? Nie. <laughs> Już myślałem, że strzeliłem tutaj po prostu rakietkę im. Ale dobra, ale dobra. Oczywiście fajnie byłoby teraz postawić tutaj wioskę w ogóle. Teraz tak, tak pomyślałem. Gdyby ich usunąć, postawić za, ich, za nich wioskę. Bo nie postawię z nimi, prawda? Z nimi wioski nie postawię. Musiałbym ich usunąć. To nie jest głupi pomysł, wbrew pozorom. Dacie radę? Dacie radę, okej. Już się troszeczkę bałem, że będę musiał znowu wychodzić z gry, ale teraz oni biją każdy rodzaj. To może być strasznie mocne, bo teraz nasze rakiety po prostu biją. Nasze rakiety zadają teraz już damage. I to jest ciekawa sprawa może być. To może być teraz bardzo ciekawa sprawa. Nie chcę wychodzić, jak teraz przegram, to po prostu już przegrałem i taktyka jest całkowicie słaba. Alternatywne rundy są bardzo przyjemne oczywiście. Grunt to oczywiście początek, później wszystko już leci. Ale dobra, czyli jednak to nie jest aż takie dobre, jak myślałem. Chociaż tutaj też oczywiście, pamiętajcie, że alternatywne rundy robią swoje. Tutaj to trzeba oczywiście o tym pamiętać. Gramy na alternatywnych rundach, wszystko leci o wiele silniejsze, to widzicie. dziewięćdziesiąta trzecia runda już lecą mi opancerzo-, e, wzmocnione D D T. To oczywiście jest cięższa gra niż normalna, ale i tak czy siak sądziłem, że będzie też szło troszeczkę lepiej i jestem tym lekko zawiedziony, powiem, powiem wam. Bo naprawdę sądziłem, że tutaj to będzie szło w miarę stabilnie, a tutaj idzie tak bardzo, bardzo słabo. Bardzo, bardzo słabo bym powiedział wręcz. No dobra, zobaczymy teraz. Może bym zbudował ciebie. Nie z tym. Ach. Błąd, mój błąd, mój błąd po prostu to jest. O tyle jest problem, że teraz polecę właśnie to, co ja chciałem, właśnie na to, co tu chciałem zbudować. Okej, teraz. Bo tu chciałem je spowolnić lekko, prawda? Chciałem je leciutko spowolnić. Dajmy speeda teraz, tak na, na sam koniec. I uruchomimy teraz pełną, pełne, pełnego, pełnego speeda. Jeśli przegramy, to przegraliśmy, jeśli wygramy, to będziemy się z tego oczywiście, oczywiście cieszyli. Ale póki co już nie ma sensu tego spowalniać znowu. Dobra, przegrana. dziewięćdziesiąta szósta runda. Czy to dobrze, czy to źle, ocencie to już sami. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mamy alternatywne rundy za sobą, teraz zostało nam tylko już Impoppable, ale tutaj muszę dokładną taktykę już teraz wymyślić, a nie tak jak teraz na spontana, bo hej, suby są dobre, suby są dobre, więc trzeba grać subami oczywiście. Okej, dzięki wielkie i do kolejnego materiału. Pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach, poleceniu znajomym. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Hej, hej, pa!